Witam Was, Gustaw z tej strony, a dzisiaj moja pseudorelacja z mojego pseudo wyścigu na maratonie Bike Atelier. To jest wyścig XC, taki MTB. 5 maja, druga edycja tego cyklu w tym roku. Zapraszam. No i na początek, co by tu powiedzieć? Warunki pogodowe. Budza się miasto Bielsko-Biała, bo tutaj mieszkam. Za oknem śnieg, deszcz i plus 2 stopnie. I to jest pogoda, która masakrycznie demotywuje do jazdy na rowerze. To jest wręcz chyba najgorsza możliwa pogoda do jazdy, bo jakby było pewnie minus 3 stopnie, to by śnieg padał, więc to by było może nawet trochę ciekawsze. Ale mamy śnieg z deszczem i powiem wam, że gdyby nie to, że mam już wykupiony 6 pakietów startowych cyklu Bike Atelier na ten rok, to pewnie nie miałbym ochoty w ogóle wybierać się w dniu dzisiejszym na wyścig MTB, czy w ogóle na rower, bo po prostu nie cierpię takich warunków, no ale jak już jest zabulone za star, no to trzeba się tam jakoś pojawić, co nie? Zatem pobudka była jakoś przed 6, makaronik, prawda, ubieram się, sprawdzam, czy wszystko mam, powerbanki, kamerka, bo właśnie dzisiaj chcę w końcu coś nagrać hardkorowego z pierwszoplanowej osoby, w sensie, no, ujęcie z klaty. I generalnie udaję się na dworzec kolejowy w Bielsku Białej, odjazd nieco po 7 rano, dojeżdżam do Dąbrowy Górniczej o 9 z przesiadką w Katowicach. No tułaczka pociągami, jak jest taki deszczowy dzień, to powiem wam, to jest bardzo niekomfortowe, bo jak się jedzie autem, to mo się kaj jakby schować przed deszczem, może sobie na spokojnie, nie wiem, podładować telefon, zjeść coś i tak dalej, i tak dalej, a tu jednak w pociągu, no to potem już na całym tym obiekcie w zasadzie nie ma kaj jakby się schować, jedynie liczyć na pomoc kogoś, kto ma samochód. I taką pomoc zaoferował właśnie mój dobry znajomy z Dąbrowy Górniczej, też fanatyk rowerów, Tomek XTNT. To jest w ogóle, ja wam powiem, to jest przegość, jeśli chodzi o jakieś tam rowerowe wojaże, bo gościa może tak mało kto zna, ale ja wam tutaj podowam w opisie pod tym filmikiem jego link, znaczy link do jego Stravy, tam se możecie zobaczyć. Gościu naprawdę, jak jest minus 2 stopnie i śnieg, to on wchodzi na rower, także No jeździ bardzo dużo w jeszcze bardziej hardkorowych warunkach. I właśnie wracając do tematu, no jak wysiadōm właśnie na Dąbrowie Górniczej, to właśnie czekŏ tam Tomek w aucie i w tym momencie jeszcze padze deszcz, mōmy jakeś 3-4 stopnie. No i tak siedzymy w tym aucie i generalnie no padŏ i padŏ i padŏ i je, że tak powiym, kijowo, bo rano jeszcze w Bielsku Białej prognozy na jednej aplikacji pokazywały, że już tak od 10 przestanie padać. A tu jak już siedzymy w tym aucie i mōmy 10. godzina prawie, to na tej samej aplikacji pokazuje, że dopiero przestanie padać o 13. Troszka demotywacji je, lekko przestaje padać, więc wychodzã z auta i jadã na punkt tego obiektu startu tego maratonu. Tomek jedzie autym, raptym jakeś może, niy wiym, 4-5 kilometrōw. Tam kajś już na parkingu sie zatrzymujemy, w zasadzie to przed parkingiem na poboczu. No i ostatnie przygotowania i po prostu wbijōm na punkt startu, żeby sie tam zarejestrować i odebrać pakiet startowy. W tym pakiecie startowym to był tak: medal, baton energetyczny, kupon na posiłek na mecie i kilkumililitrowy próbnik smaru do łańcucha pewnego producenta oraz kilka ulotek reklamowych, także jak za takõ ilość wpisowego, to słabizna, no. No i tak se jeżdżã po tym miasteczku startowym, pōł godziny do startu, podjeżdżōm do namiotu teamu Pressing Bike. Jest tam jeden z moich znajomych, Arek. On mi tam, uwaga, poczęstował mnie kulkami mocy. Pisoł mi dzień wcześniej na Facebooku, że to dodŏwŏ mega powera. No i ogólnie szkoda, że tego niy mioł jakiejś wiynkszej ilości, bo bych od razu wziōn na handel. No i co? No, krōtkie pogadunki, tutaj sialalala. Teraz akurat z nim piszã na Facebooku, to sie pytŏ, czy jeżech na tym filmie. No to bydziesz, no. <laughs> Na chwila bydziesz. No i co? Tam w zasadzie w tym namiocie zostawiōm swōj tyn zestaw startowy z kurtkōm i z rękawiczkami i udaja sie na swōj sektor startowy numer 2. Oczywiście rękawiczki zostawiōm zimowe, a ubierōm te letnie, no bo temperatura podczas jazdy, szybkiej jazdy gwałtownie rośnie. No i co do tych sektorów startowych, no w Rybniku startowałech z trzeciego sektoru, A po tym wyścigu już awansowałem na kolejny wyścig, czyli tutaj na Dąbrowa, na sektor numer 2, czyli to już jest taki zalążek tej elity, bo jako pierwsi w zasadzie startują zawodowcy, tam elita, no i ludzie, którzy już mają mega noga, także ja jeszcze do nich nie mam startu, ale sektor 2 to już jest po prostu petarda, ale o tym już za chwileczkę.
Wyścigu. No i dekoracje. Około godziny 13 dekoracje dystansu.
Jeszcze krótko przed startem trzeba było ogarnąć wycieczka do Tojtoja, bo to w zasadzie był ostatni moment. Zeszło na to ponad 10 minut. Przychodzę nazad, a tu już kupa ludzi jest w tym sektorze numer 2, a w ogóle wszyscy już tam są ustawieni. Zostało kilka minut do startu. No jak się tam zejrzało dookoła na te pozostałe sektory, to normalnie pielgrzymka. No w sumie do Częstochowy to już z Dąbrowy jest niedaleko. <laughs> Ostatnie pogaduchy, ostatnie testy kamery, czy tam wszystko jest dobrze przykręcone, czy dobry kąt, chyba dobry. No i co? Pozostaje czekać na odliczanie, bo zaraz zacznie się gorąco imprezka. A jeśli chodzi właśnie o dźwięk, audio tutejszych nagranych materiałów, no to w zasadzie większość tutaj muszę wyciszyć, no bo niestety wybrałem kompromis, mam w kamerce tylko i wyłącznie jedno wejście i to wejście jest albo na ładowanie, albo na mikrofon. No a jako że miałem powerbanka z kablem i żyłem nadzieją, że uda mi się nagrać cały wyścig, albo przynajmniej jego większą część, no to kabel zarezerwował sobie miejsce w kamerze, no i mikrofonu zewnętrznego niestety nie dało rady podpiąć. Musiałem liczyć tylko i wyłącznie na ten mikrofon wbudowany w kamera. No niestety jak się miało ta obudowa, to no ten rezonans, jakby ten dźwięk już nie był taki nawet naturalny, więc tutaj no cianizna, jeśli chodzi o audio, no ale jakoś przeżyjemy.
4, 3, 2, 1, ruszamy!
I ruszyli. No jako że tu jest 3,5 kilometra do zakończenia, no to w zasadzie nie muszę nawet tego ciąć. Poopowiadam, co się tutaj mniej więcej działo. No było ślisko, było trochę jeszcze błota, ale już nie padało, jakieś tam kałuże, ale generalnie potem już się wypogadzało. Powiem wam różnica, jeśli chodzi o sektory startowe, bo w Rybniku startując z trzeciego sektora od razu z początku to po prostu ładowałem dużo moc i już po chyba kilometrze dwóch jechałem, nie wiem, w czołówce, a cała reszta była w tyle, nie? A tutaj sektor numer 2, tak jak wcześniej powiedziałem, no zalążek elity i tutaj naprawdę ludzie odjeżdżali już od początku. Oczywiście jest taka tendencja, że osoby, które startują na tym krótszym dystansie hobby, czyli te około 30 kilometrów, no oni to przejadą w godzina, czyli tutaj oni docelowo ładują już siła, cały impet jest na maksa. Natomiast jak się startuje na tym dystansie pro, tu już było 60 kilometrów, no to tu już startowanie na 100% mocy jest takie trochę no, nieracjonalne. Trzeba tam te siły jakoś umiejętnie rozłożyć na cały dystans, bo to jednak dwa razy większy wysiłek jest. No ja tak myślę, że startując na dystans pro, to tak się jedzie na jakieś przynajmniej 80 do 90% na tych pierwszych kilkudziesięciu kilometrach w zasadzie, a potem dopiero końcówka od połowy możemy w zasadzie już liczyć, wiele mamy sił i tak naprawdę ocenić, czy możemy depnąć, czy nie. No wiadomo, elita to tam szarpie do końca, ale no ja to tak zawsze staram się, przynajmniej na tych dotychczasowych edycjach na pro, to umiejętnie tymi siłami jakoś tam dysponować. No rozjazd miał być na 10 kilometrach między tym dystansem hobby a pro. No ja tam niestety nawet nie dojechał, także początek w tłoku. Pierwszy podjazd tutaj właśnie widzieliśmy, albo on to jest nawet nadal. Ciężko tutaj było wyprzedzać, no tak jak powiedziałem, no było kilka kałuż, czasami mi tylnie opona tam coś podkręciła nieźle. No nie jest to typowo opona, bo mam Bontragery XR2, one się świetnie sprawują w suchych warunkach, na przykład w Rybniku się jechało rewelacyjnie. No tutaj już trochę bardziej mokro było, ale jeszcze na tych takich podeszczowych, już trochę uschniętych trakach, no to w miarę to już tam fajnie trzymało, no jak jest błoto, to raczej to już nie pomoże ta opona. Mamy już w zasadzie do mnie to był przedostatni zakręt tutaj w tym momencie. Powiem wam, no temperatura dalej około 5 stopni, to się tam już po tym nie zmieniło. Powiem wam, deptyli goście na przodzie ostro. No ja już jest kajś teraz w drugiej dziesiątce, przypuszczam, z tego sektora oczywiście. Tutaj się nie fanzola z nimi, jada przez te wszystkie kałuże.
No chciołech wyprzedzić, ale tak jak godōm, no błotko jakeś tam i w zasadzie ciynżko tak naprŏwda było manewrować, trzeba było uważać, bo jedyn błōnd i mogło być nieciekawie, niy? Rower je trocha nieprzewidywalny na tych ôpōnach. Niy mōm jeszcze takigo doświadczynia w jeździe w błocie, wiync wolołech trocha pouważać. No i co, jadymy sobie, jadymy sobie. Tutaj ôni naprŏwda grzoli i tak, no myślã sensownie, że tu je wiynkszość ôsōb startujōncych na hobby, bo tyndencja je przeważajōncŏ. Na przykład w Rybniku na pro startowało tam pōnad 250 ôsōb, natomiast na hobby było to no z 2-3 razy wiyncyj ôsōb, także no tutaj tendencja definitywnie przeważajōncŏ na korzyść tego krōtszego dystansu. No jŏ tam wola jeździć jednak dłuższe dystanse, no bo w Rybniku już startujōnc z trzeciego sektora, po 17 kilometrach jakoś 16 dogōniłech drugi sektor, no i wtedy by mi zostało 10 kilometrów na dystansie hobby, żeby pobawić sie w manewry wyprzedzania. A tak mi zostało jeszcze tych kilometrów ô 30 wiyncyj, wiync wiyncyj zabawy, wiyncyj manewrów, wiyncyj zbiyrania doświadczynia i tak dalij, ôgōlnie wiyncyj fanu. No. Jŏ tyż z Bielska niy przijechoł, żeby bawić sie w jakeś kōmpromisy. Jŏ ino biera najdłuższy dystans, bo tu trzeba po prostu najwiyncyj z siebie dać i najwiyncyj rzeczy po prostu sie dzieje, niy? Jak je wiynkszy dystans. Krōtkie dystanse to niy sōm do mie, niy? No, jak sie już płaci takie wiynksze wpisowe, to trzeba sie bawić na całego. No i tutaj to już je taki mōmynt, je tako prosto, no dalij je tako grząsko, tako prosto, ubito. Ale tu już sōm te mōmynty, kiedy jŏ powoli zaczynōm łapać, że tak powiym, powietrze, bo nawet poczōntkowo na tyj piyrwszyj gōrce to mie tak normalnie aż ciynżko ôddychać było, jeszcze te zimne powietrze, ôdjeżdżali goście, jŏ to czuł, że mi ôdjeżdżajōm, no normalnie ôgiyń kōnkretny z samego startu, ale już tak po tych, powiedzmy, dwōch kolejnych kilometrach ôd startu, to powolutku jakby zaczōłech ich przyciōngać. Już żech zbliżoł sie do tego pelotoniku, już były piyrwsze manewry wyprzedzania. No, w kolarskim slangu mówi sie, że niektōrzy mogli spuchnōńć. Tu mi aż z wrażynia numer startowy dźwigło do gōry. Jŏ tam mioł trytytka z dołu i ôna po prostu niy wytrzimała chyba. No, teraz widać, że całŏ ta aerodynamika ôd Wahoo Elemnt Bolt poszła sie, że tak powiym, srać, bo tyn producent twierdzi, że to je najbardzij aerodynamiczny licznik na rynku i że można tam jakeś waty zaoszczyndzić. No tutaj niestety to już niy miało miejsca. No i co, jadymy sobie. Je już nieźle z mojōm, że tak powiym, sytuacjōm wydolnościowōm. Jŏ ôgōlnie czuł sie bardzo fajnie przygotowany, bo poprzedni dziyń cały na węglowodanach. Rano makaron, izotoniki. Czułech sie po prostu fizycznie super przygotowany. No i tutaj to już je mōj ôstatni zakręt, tutaj sie zarŏz zacznie Załamka, już wyprzedzōm ludzi, zaczynŏ sie tutaj powoli tyn drugi podjazd. No jŏ już tych gości zaczynōm dogōniać i jŏ już sie corŏz lepij czujã, już mōj ôrganizm sie tak fajnie rozgrzoł. No i cōż, no, na razie je dobrze, na razie je dobrze, ale zarŏz, abo już niy pamiyntōm, kery to bōł dokładnie mōmynt, ale stopniowo zaczło mi w tylnym kōłku robić sie za miynkko i powiym wōm, to było coś, czego jŏ w ôgōle, no niy brołech tego pod uwaga, bo tyn rower w zasadzie nigdy, ôdkōnd go mōm ôd 4 lŏt, to nigdy niy mioł przebitej ôpōny czy tam dyntki, niy? No to już je tyn podjazd. Jŏ mioł do zeszłego roku jeszcze dyntki, a w zasadzie do jesieni i po tym, żech zmiynił na system tubeless, czyli nowe kōłka takie robiōne pod wyścig, ôd Daveo mi to złożył fajnie. I do tego właśnie te ôpōny Bontragera XR2, no i naprŏwda je rōżnica, je kolosalnŏ. Masa rotujōncŏ to je coś, co je piyrsze do wymiany, jak sie chcymy ścigać. No i tu już definitywnie koniec. Znaczy koniec, no. Załamka, defekt tubelessa po raz piyrszy. Niy miołech dyntki, powiym wōm szczerze, niy miołech dyntki, niy miołech pōmpki, bo do tyj pory jeździłech po Beskidach, wyścig w Rybniku, masakrycznŏ ilość dobić, jazdy po kamiyniach, z tym sie nic niy działo. I po prostu zaufołech na 100%, że po prostu tyn rower po raz kolejny mie niy zawiedzie i po rŏz piyrszy na wyścigu XC MTB niy wziōnłech ze sobōm ani dyntki, ani pōmpki, nic. Jedynie miołech spinka, ô, do łańcucha, bo to prawdopodobieństwo, że prędzyj szczeli, aniżeli chyba dyntka, znaczy guma złapia, czy ôgōlnie powietrza niy bydzie w tych tubelessach, niy? I no tu już Gustaw załōmany totalnie. Tu już mie wyprzedzŏ tyn trzeci sektor bodajże, potym tam bydzie tych ludzi jeszcze wiyncyj. To je normalnie pielgrzymka. To je 800 ludzi ôkoło. To je masakra, powiym wōm. No i co tu wiyncyj powiedzieć, no.
To niy idzie to.
Szlak!
Niy idzie to. Oj, powodzonka.
Gustaw, siema!
Jo!
Hej, Maria. To jest
szlak!
Jeżeś? Halo?
No jestem.
Jest tu coś.
Cześć.
Hej.
Ty tam na szczycie jesteś gdzieś.
Czekaj, jak jest ten. Ta ulica Halerczyków, nie? 400 metrów.
No to czekaj, to ja zjadę tam na dół, zaraz cię znajdę, no. Dobra, coś ty, panie, narobił.
No kurde, jak wyładujesz 2000 watów na korbę, to potem gdzieś się to musi rozejść, nie ta moc.
Ale
No, co zrobisz?
Jakie 2000, panie. To 500.
Co zrobisz? Nic nie zrobisz.
Jesteś.
Co?
A, no to spoko, to ja poczekam, bo ja tam nie wjadę, bo oni tam cały czas jadą.
No, jo. Siema do kamery! Yo, yo! <laughs>
Nic dodać, nic ująć. No ja mam nauczka, że teraz już bezwzględnie nie można zaufać sprzętowi, który nas do tej pory nie zawodzi. I zawsze trzeba brać jakieś zestawy pierwszej pomocy, no dyntka, pompka, nabój CO2 do tubelessów ponoć bardzo dobry. Takie już mam info. Jako pierwsza taka próba sprawdzenia, czy w oponie wszystko halo, a potem ewentualnie pompką dopompować. No tak to będzie wyglądać już w następnych zawodach. Ale jak mam do wyboru, powiem wam szczerze, jedna edycja, którą bych miał w tym roku nie ukończyć z tych 6 planowych, no to nie straciłem najgorszych, że tak powiem, widoków, o tak to ujmia. Ale jak już stowosz o 6 rano, wsiadasz w pociąg, jedziesz do Dąbrowy w tak fatalną pogoda i fatygujesz się, żeby wystartować, no to nieukończenie to jest takie jednak troszkę dołujące, no ale wyciągam wnioski, oczywiście wszystko przyjmuję se na klata, ale powiem wam, nie ma aż tak źle, no oczywiście można się trochę zdenerwować, przecież to jest sport bardzo defektowy i nie tylko mi coś się takiego przydarzyło, przecież to jest w wyścigach XC na porządku dziennym, no ale fakt, że szło to naprawić chyba w jakiś sposób, to jednak trochę dołuje, no ale mimo wszystko no, tych wyścigów w kalendarzu jest dużo w całym roku, dopiero mamy początek maja i powiem wam, że to jest tak naprawdę nic, bo za niedługo będzie Brynna, czyli kolejne wyzwanie w moim kalendarzu, a na przykład 2 lata temu nie ukończyłem MRDP, czyli najtrudniejsze ultra w tym kraju, organizowane co 4 lata. To jest maraton rowerowy dookoła Polski.
No, prawdziwŏ rzeź i jŏ tam dojechoł ino do 1/3 dystansu, w zasadzie do Przemyśla. Po rŏz piyrszy w życiu mie wtedy chwyciło zapalenie ścięgna Achillesa. Już po tylu kilkudziesięciu kilometrach jazdy na rowerze, po tylu latach, po jeździe w praktycznie każdych warunkach pogodowych, no nie licząc chyba arktycznych mrozów i saharyjskich upałów, to no dużo po prostu najeżdżone, a tu po prostu na najważniejszej imprezie życia przytrafiło się takie coś, co nigdy mi się nie przytrafiło. I to wtedy, powiem wōm, depresja u mie, znaczy może nie depresja, ale stany poddepresyjne trwały trocha czasu. To było do mie gorycz porażki, a tutaj już w kolejnym miesiōncu przecież i tak sie byda zaś ścigoł. Trocha tego bydzie, także nie wszystko stracone, głowa do góry. A sytuacja tutaj na trasie wyglōndŏ tak, że Tomek tam wziōn auto i podjechoł właśnie na miasteczko tego maratōnu, a jŏ se zrobiōł jakoś 3-kilometrowy spacer do tyj mety. Po drodze spotkołech jeszcze jednego zawodnika, kerymu urwała sie kieta, znaczy łańcuch, i tyż niy mioł nic do naprawy, a już startowoł w wielu edycjach takich maratonów XC, w znacznie wiynkszej ilości ôdy mie. No, także niy tylko jŏ niy bōł przygotowany, no trocha my pogodali, no. Potym tam już za chwila zaczęli podjeżdżać piyrsi zawodnicy dystansu hobby, bo to już była 12:30, dystans hobby prawie 30 kilometrów, no więc piyrsi nadjeżdżali, no i tam już trzeba było trocha ustąpić pierwszeństwa. No jŏ sie już tak trocha śpieszył do tyj mety, bo jeszcze była szansa, że w tyj czołówce, że tak powiem, dystansu hobby pojawia sie na tyj mecie. No i faktycznie tak było. <laughs> No zawsze przejechać meta to jest coś, niy? To jest jakieś tam ukończenie, niy, tego maratonu. Tym bardziej za czołówkōm, niy? To już w ogóle jest <laughs> coś ciekawego, niy? No i tu już ostatnie pogaduchy na mecie. No w końcu przez liniã mety żech przejechoł, więc wyścig jest ukończony i to za czołówkōm dystansu hobby, czyli jest dobrze. No najkrótszy wyścig, najszybszy wyścig, bydzie co wspominać. Miołech jeszcze tyn kupōn na jedzynie do ôdebraniŏ, ale żech bōł tak naładowany energią, że po prostu zero głodu. I tak jeszcze w torbie jedzenie miałem, więc dałem sobie spokój. Podchodzimy do namiotu z pressinga, do znajomych, pożyczą pompka i pompujemy te moje kółko. Sprawdzimy, czy jakaś tam wylatuje te powietrze i powiem wam, nie wylatywało nic. Do chwili obecnej, jak mamy teraz wieczór, te kółko, te ciśnienie w tym kółku nadal się trzymie, więc no jest to takie ciekawe, bo widać jednak, że te kółko właśnie całe było robione, ten tubeless był pod koniec zeszłego roku robiony i on cały czas na tym jeździł, nic się z tym nie działo, po górach jeżdżone, dużo dobić, po kamieniach, nic kompletnie niezawodne. No i teraz właśnie w Dąbrowie szlak trafił, pierwsza usterka, więc te mleko tam wiadomo już było zaschnięte, podczas jazdy za tym nie zadziałało, ale jak się dobiło teraz tą pompką nożną, znaczy tą ręczną, tą już lepszą pompką, to widać, że to po prostu zadziałało, że to dobiło, nie te stare mleko, jakoś tam ta dziura. No ciekawa sytuacja. Ja już coś wiem, kolejne takie nowe doświadczenie mam, jeśli chodzi o te tubelessy. No dostałem informacja, żeby jednak częściej tam zalewać, no bo opinie były takie, że jedni właśnie zalewają dość często nowym mlekiem do pewności, a inni jeżdżą tym wiele miesięcy i nic się z tym nie robi. I tu jest teraz pytanie do Was, do widzów, bo do osób właśnie, które jeżdżą na tubelessach już dłuższy czas, mają to ogarnięte ten temat. Jak wy się tam, w cudzysłowie, jak wy konserwujecie tubelessy, jak często dolewacie mleka, czy te stare mleko wywalocie, no i w ogóle jak często wam się przydarzają jakieś tam kapcie ogólnie. Podzielcie się w komentarzach wszystkimi doświadczeniami, jeśli chodzi o te tubelessy. Może się ktoś też czegoś nauczy, ja się też czegoś może nauczę, nie, bo się cały czas uczę jakichś tam nowinek technologicznych. No i byle, żeby w następnym wyścigu, mam nadzieję, już mi się uda nagrać cały wyścig bez żadnych przykrych niespodzianek. Także dzięki wielkie za oglądanie. Do zobaczenia, życie idzie dalej. Hej!